Cześć, witajcie!
Cześć! Stało się. Skończyliśmy remont tego dużego, pięknego mieszkania dla Kuby Kochanowskiego, więc pani prezes melduje wykonanie zadania.
Wszystko udało się zrobić na czas, w określonym budżecie, no i mam nadzieję, że wszystkim będzie się tutaj podobało. To mieszkanie jest na wynajem, więc myślę, że wiele osób przewinie się przez nie i będzie mogło ocenić naszą pracę.
A przy okazji możecie zobaczyć, na czym polega nasza praca prywatnie zupełnie. My doprowadzamy mieszkanie do takiego stanu, w jakim widzicie je w tej chwili. Także oglądamy.
Poza tym, że wykonaliśmy tutaj kupę remontu, powywalaliśmy ściany, zrobiliśmy podłogi, łazienkę, to na koniec, proszę bardzo, tak zostawiamy mieszkanie, czyli stoły, sofa, komody, zasłony, wszystko posprzątane i gotowe do wprowadzenia się.
Książki są nasze, tylko takie.
Tak, książki tak, żeby było ładnie.
Także poza tym to wszystko jest zrobione dla klienta. Wiszą obrazki, leżą poduszki, stoją stoliki, leżą dywany. Oglądajcie, to jest salon.
Zobaczcie, ten salon jest zachowany w dość ciemnych kolorach. Wszędzie mamy mnóstwo szarości. To tak jakby zupełnie nie mój styl, ale muszę przyznać, że dzięki temu, że przełamaliśmy te ciemne kolory drewnem i złotymi dodatkami, zrobiło się tu naprawdę przyjemniej. Za każdym razem, kiedy wchodziliśmy do tego pomieszczenia, muszę przyznać, że nie chciałam z niego wychodzić, bo naprawdę jest przytulne, eleganckie i nawet takie trochę moje.
To teraz zobaczcie kuchnię. W kuchni najfajniejsza rzecz to jest ten wielki okap. To jest coś, co mi się najbardziej osobiście tu podoba.
Tak? A mi podoba się to, że jest bardzo dużo szafek. Zobaczcie, mamy mnóstwo szuflad, tu wszędzie są szuflady. No oczywiście zmywarka, mamy wysokie szafki, nad nimi jeszcze głębokie szafki i pomimo tego, że ta kuchnia w sumie wcale nie jest duża, można w niej bardzo dużo rzeczy pomieścić.
Tu są szafki. I zobaczcie, nawet są szafki. Jak oddajemy mieszkanie, które jest przygotowane na wynajem, to nawet są szafeczki i taka naklejeczka tutaj, żeby nie było. Kto to tutaj zrobił?
Tak, ale wewnątrz oczywiście są wszystkie rzeczy, które są potrzebne, żeby się tu wprowadzić.
Garnki, noże, wszystko to tutaj też jest.
Słuchajcie, mamy godzinę, która jest dziewiąta?
Tak.
Dziewiąta. O godzinie 12 wprowadzają się tutaj klienci, także nie możemy sobie pozwolić na to, żeby cokolwiek było nieskończone, nieuzupełnione szafki albo, nie wiem, nieposprzątane.
Wszystko jest gotowe, chodźcie zobaczyć kolejne pomieszczenia.
Ogromny stół, w ogóle słuchajcie, ten stół się jeszcze rozkłada, jest taki elegancki, szklany. No i tu, zobaczcie, dzięki temu, że w ogóle to światło jest bardzo ciepłe, mamy lustro, mamy fajną, milusią sofkę, żeby usiąść, pufkę, taką ławeczkę, żeby na niej usiąść. To naprawdę w ogóle ten korytarz to jest mój faworyt, pomimo tego, że tu się dużo nie dzieje.
Przez to, że są lamele, a tam jest lustro, to jest wrażenie, że tych lameli jest jeszcze więcej. Więc też taki tutaj prosty zabieg wykonaliśmy, żeby było tego, żeby wszystko było takie bardziejsze.
A widzieliście w ogóle tutaj jeszcze tą loftową, przeszkloną ściankę, czyli nie wiem, jak to nazwać, witrynkę. Zobaczcie, dzięki niej światło, jak będzie świeciło słońce, będzie wpadało też do tego ciemnego korytarza.
A z drugiej strony, poza tym, że ma funkcję ozdobną, to na tej ścianie, która jest poniżej tej ściany, tej szyby loftowej, mamy dalej miejsce, żeby powiesić jakieś szafki, żeby wykorzystać powierzchnię i przede wszystkim mamy pod spodem blat. Także kuchnia utrzymała swoją funkcjonalność, a jest doświetlona.
No i co? Wchodzimy do sypialni.
Sypialnia to jest drugie serce tego pomieszczenia.
Zobaczcie, ta sypialnia też nie jest duża, ale zmieściło się w niej mnóstwo szaf. To są szafki płytkie, po to, żeby nie było wrażenia, jak się śpi, że jest się w jakiejś takiej tubie, w rezonansie magnetycznym. Jest milusia tapeta, są kinkiety, ale też znalazło się miejsce, gdzie można usiąść, cokolwiek zrobić, popracować na laptopie albo obejrzeć telewizję.
I dlaczego zrobiliśmy tutaj wąskie szafy, czy płytkie szafy? Dlatego, że możemy sobie na to pozwolić, bo mamy bardzo dużą garderobę, którą też zobaczycie. I to tam możemy utrzymać spokojnie, możemy trzymać wszystkie rzeczy, które są szersze, jakieś płaszcze, marynarki, garnitury, nie wiem, suknie ślubne i inne rzeczy.
Zobaczcie, to jest takie pomieszczenie, które oprócz tego, że jest garderobą, to też jest takim pomieszczeniem gospodarczym. Tu się znajdzie miejsce na trzymanie deski do prasowania, miejsce na suszarkę do suszenia bielizny, żelazko, pralkę. Takie rzeczy są, tak, takie rzeczy są potrzebne w każdym mieszkaniu i bez nich musimy właśnie upychać wszystkie potrzebne rzeczy gdzieś za zasłonkami albo, nie wiem, w jakichś dziwnych miejscach.
Kartony po telewizorach. I drzwi są przesuwne, żeby nie zajmowały miejsca. Do widzenia. Nie, żartuję, zaraz pokażemy dalej. Wychodzimy z garderoby i idziemy do drugiej sypialni.
Tu jest pomieszczenie, w którym może przebywać, nie wiem, dziecko, ale też można tutaj pracować. Odnajdzie się tutaj siedmiolatka, jak również piętnastolatek i dorosły.
Kilkunastolatka.
Czyli jest w miarę uniwersalne i jest najjaśniejszym pomieszczeniem w całym tym mieszkaniu. Poza tym, że odnajdzie się tu każdy, to uwaga, odnajdą się tu również dwie osoby, bo całe to łóżko można wysunąć i z łóżka 90 cm robi się łóżko na szerokość 1,80 m.
Wewnątrz mamy dodatkową pościel, gdyby ktoś chciał tutaj przenocować albo mieszkałyby tu dwie osoby.
Ciśniemy teraz dalej, będziemy.
Mamy dużą szafę, w której znajdują się dwa skrzydła, za którymi mamy drążki, jak również półki, szuflady. Myślę, że dużo rzeczy tutaj można zmieścić. Oprócz tego mamy komodę, mamy dużą półkę, na której naprawdę można poupychać mnóstwo książek, fidrygałków. No i oczywiście biureczko z mini szufladkami.
Także jesteśmy gotowi na ewentualne kolejne lockdowny. Jeśli będzie trzeba pracować w domu, to w tym mieszkaniu jest miejsce i w tym pomieszczeniu, i w tamtej sypialni, i w salonie. Także kilka ładnych osób jest w stanie tutaj popracować sobie dość wygodnie.
A brzydkich?
<clears throat> Kilka ładnych, no tak.
<laughs> No i przechodzimy do łazienki. Marcin, to raczej chyba twoje oczko w głowie, co to choć ty opowiesz o tym.
Nie, ty opowiadaj. Ja się wstydzę.
Ty się wstydzisz, słuchajcie, lustro, które wykonaliśmy samodzielnie, znaczy przy pomocy oczywiście szklarzy, bo sami nie wycięlibyśmy takiego lustra, ale oświetlenie i ta płyta pod spodem, pomysł, wszystko zrobiliśmy sami. Pomimo tego, jak pamiętacie, w poprzednich filmikach gdzieś tu może Wam się wyświetlą, tu było bardzo mało miejsca i nie za bardzo mogła nam się zmieścić porządna szafka, to zobaczcie, do samego brzegu doszliśmy. Zmieściła nam się szafka z szufladami. Tutaj mamy na tipona otwieranie i możemy dostać się pod spodem do syfonu. Zmieściła się ogromna umywalka. Zobaczcie, mamy dosyć sporą wannę i miejsce do przechowywania. To wszystko to są szafki, które można otworzyć i coś w nich zmieścić. Także na pewno wszystkie ręczniki, detergenty, zapasowe jakieś środki do higieny, wszystko będzie można tutaj pomieścić. No i oczywiście standardowo jak w tym mieszkaniu, żeby nie było za smutno w tej łazience, wszystkie dodatki są złote. Mamy tutaj nawet takie, zobaczcie, mini wieszaczki. No i co, Marcin?
I żeby nie było za słodko, to powiemy teraz o tym, jakie to były problemy. <clears throat> Główny problem był taki, że nasłuchaliśmy się wszyscy o tym, że jest inflacja. No więc my doświadczyliśmy tego tutaj na własnym organizmie. Rzeczywiście jest inflacja, rzeczywiście wszystkie ceny materiałów poszły w górę. Mało tego, nawet jeśli nie poszły w górę, to informacja o cenach w górę spowodowała, że wydłużyły się terminy realizacji wszystkich naszych zleceń.
A ty jesteś z tej strony.
Czyli jeśli zlecaliśmy drzwi, na początku to miało być 6 tygodni na dostawę drzwi, skończyło się na 10 tygodniach, a już słyszeliśmy, jak odbieraliśmy, że w tej chwili czeka się po 12 tygodni na drzwi i na podłogę. To są ważne rzeczy. Jakbyśmy powiedzieli, że były problemy takie, że okazało się, że po zburzeniu ścian są nierówne sufity, po zburzeniu ściany w innym miejscu są nierówne podłogi.
To jest bardzo prosty powód, to nikt tego złośliwie nie zrobi, po prostu szpachluje się pomieszczenia po kolei. Najpierw się buduje ściana, potem się szpachluje. I nikt nie jest w stanie przewidzieć, może no to się zdarza, ale generalnie po zburzeniu ściany dopiero okazało się, że jest kilka milimetrów różnicy poziomów na suficie, a w ten sposób trzeba szlifować cały sufit od początku. Co trzeba było jeszcze zrobić? Są bardzo cienkie ściany, ale to jest w każdym nowym budownictwie w tej chwili. Także gdzie się nie przykręcicie, to wypadacie na drugą stronę. To są takie niespodzianki, dlatego często już rezygnujemy z peszli, czyli z takich sposobów na chowanie kabli, na przykład do telewizora w ścianach, dlatego że za każdym razem to się kończy tym, że przelatujemy na drugą stronę. I można oczywiście wkładać węższe, ale zabawy jest tyle, że kończy się to na odtwarzaniu wszystkich ścian, które zostały postawione przez dewelopera. Niestety tak jest i to nie jest tylko ten deweloper, to jest każdy jeden deweloper, z którym mieliśmy ostatnio do czynienia. Co jeszcze się tu działo?
To tyle o problemach. Ja nie pamiętam więcej.
No, opowiemy o tym kiedy indziej.
Ale mieszkanie jest skończone, można w nim zamieszkać.
Mieszkanie.
Zapraszamy. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało.
Kolejne pokażemy Wam mieszkanie mniejsze, które jest zupełnie inne niż to i będzie też bardzo ciekawe, ale to w przyszłości.
Do zobaczenia.